Witajcie, widzowie. Cztery dni temu została zapowiedziana nowa część Heroes of Might and Magic z dopiskiem Olden Era. Za produkcję gry odpowiedzialne będzie studio Unfrozen, a wydawcą niezmiennie pozostaje znany i lubiany właściciel marki, czyli firma Ubisoft. Można powiedzieć, że w końcu po dziesięciu latach dostajemy nową część Heroes of Might and Magic i w zasadzie powinien to być powód do radości. Jednak doświadczenie nauczyło nas, że warto być przezornym. Czy projekt Olden Era to kolejny skok na nostalgię graczy, a może jednak gra ma szansę odnieść sukces, wskrzeszając to, co dobre w marce, prezentując ją w zupełnie nowym wydaniu? Na te i inne pytania postaram się odpowiedzieć w tym materiale. Ostatnia część Heroes of Might and Magic została wydana dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące piętnastego roku. Była to wówczas siódma odsłona serii, która niespecjalnie cieszyła się dobrą sławą. W zasadzie od tamtego momentu wydawało się, że szansa na kolejne Heroesy jest bliska zeru. Gracze nawet pogodzili się ze śmiercią serii, pozostając w swoich niszach, a część z nich zwyczajnie odeszła. Jednak po dziesięciu latach dostajemy informację, że Heroesy wracają i to w całkiem nowej odsłonie i w sumie to dobrze. Plan na produkcję gry obrał zupełnie nowy kierunek, konsekwencją czego nie otrzymujemy tu Heroes of Might and Magic osiem, tylko powrót do dawnych czasów w nowym wydaniu. W tym momencie nasuwa się pewne pytanie, skąd taka decyzja u wydawcy, czemu akurat w tym momencie? Odpowiedź jednak jest dość prosta. Mimo że gracze Heroes of Might and Magic to swego rodzaju nisza, to jednak utrzymuje się ona na dość stałym poziomie. Liczba zalogowanych graczy w Hota Lobby to średnio kilka tysięcy osób, a wysokie liczby streamów od lat utrzymują się na dobrym poziomie. Początek roku dwa tysiące dwudziestego czwartego przyniósł nam także nowe miasto do gry, które wprowadziła modyfikacja Horn of the Abyss. Po premierze Factory można było zauważyć znaczący wzrost zainteresowania grą, która jakby nie patrzeć ma już dwadzieścia pięć lat. To zainteresowanie z pewnością zauważył też wydawca. Liczne turnieje, w których udział biorą setki graczy, powstające nowe modyfikacje czy orkiestra grająca muzykę z gry, więc czemu by nie spróbować? Przy odpowiednim podejściu i zrozumieniu potrzeb można stworzyć grę, która naprawdę ma szansę zaistnieć. W dodatku będzie miała wsparcie wydawcy, a to jest coś, czego brakowało praktycznie każdej części gry. Nie mówiąc już o aktualizacjach. Z dotychczasowych informacji i materiałów wiemy już, że deweloperzy wyszli naprzeciw oczekiwaniom graczy, wprowadzając do gry najbardziej przyjęte i popularne tryby, uzupełniając je o nowe funkcje. W Heroes Olden Era otrzymamy klasyczny tryb Jebus Cross, tryb One Hero oraz tryb Areny. Zatem zarówno fani Heroes trzy, jak i miłośnicy Aren z Heroes pięć powinni znaleźć tutaj coś dla siebie. Dodatkowo gra będzie celować także w nowych odbiorców, co naturalnie zwiększa szanse na wzrost zainteresowania grą po premierze. Zdecydowanie łatwiej jest zachęcić gracza nowym produktem, niż wprowadzać go do dwudziestopięcioletniej gry z wysokim progiem wejścia. Myślę, że Olden Era naprawdę ma szansę odnieść sukces, może nie na skalę globalną, ale jak najbardziej adekwatny do swoich możliwości. Przyjrzyjmy się zatem, co wiemy na ten moment o projekcie.
Gra wprowadzi sześć frakcji podobnych do znanych nam serii Heroes. Wiele jednostek, obiektów oraz artefaktów także będzie nam dobrze znanych, przez co łatwiej będzie odnaleźć się tutaj osobom, które miały już do czynienia z serią. Na pole bitwy wracają heksy, a każda jednostka będzie posiadała dwie alternatywne ścieżki rozwoju. Na przykład szkielety będą mogły awansować do poziomu szkieleta kapitana lub szkieleta łucznika, co daje nam pewnego rodzaju wybór strategii, którą możemy podążać już na początku gry. Zmian uświadczymy także w Gildii Magów. W przypadku kiedy nie otrzymamy pożądanego zaklęcia, będziemy mogli je zakupić za równowartość ceny poziomu gildii, z której dane zaklęcie pochodzi. Bohaterowie podczas awansu na kolejny poziom będą otrzymywać aż trzy proponowane umiejętności do wyboru. Taki system zmniejsza nieco szanse na otrzymanie niepożądanego skilla, co jest dość dużą bolączką chociażby w Heroes trzy. W grze pojawi się także wiele kreatywnych narzędzi, takich jak Map Editor czy zaawansowany edytor szablonów. Mimo że twórcy deklarują, że gra będzie ukierunkowana głównie pod rozgrywkę P V P, to miłośnicy single player również znajdą tutaj coś dla siebie. Akcja gry ponownie przenosi nas do świata Enroth, w którym to będziemy odkrywać tajemnice kontynentu Jadame, można zatem liczyć na kampanię. Obecność edytora map również wskazuje na to, że w przyszłości pojawi się wiele kontentu skierowanego do graczy single player. Zbierając w całość to, co do tej pory wiemy, gra zapowiada się naprawdę dobrze. Twórcy są w stałym kontakcie ze społecznością i w tym przypadku jest to naprawdę otwarty, konstruktywny dialog, który może przynieść wiele dobrego. W dodatku otrzymujemy deklarację, że gra będzie rozwijać się w przyszłości poprzez wprowadzanie nowych trybów gry, rotację szablonów oraz rang dla poszczególnych rankingów, nic tylko czekać. Gra ma zadebiutować we wczesnym dostępie na platformie Steam wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miejmy tylko nadzieję, że wydawca w pewnym momencie nie przykręci za mocno śruby i twórcy będą mogli w spokoju dokończyć dobrze zapowiadający się projekt. W tym materiale to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nadchodzących Heroesach i koniecznie zostawcie kciuka oraz subskrypcję. Zachęcam również do dołączenia do mojej grupy Discord. Linki znajdują się w opisie. Do usłyszenia!